Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Dzisiaj ze mną w studiu jest pani Marta Michalska-Wilk, wiceprezydent Radomia, a także przewodnicząca Platformy Obywatelskiej w Radomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie mogę zacząć naszej rozmowy jak od pytania o Radomski Pakt Samorządowy. Poznaliśmy już cały kształt tych list w ramach tego paktu. Czy negocjacje były trudne?
Radomski Pakt Samorządowy Radosława Witkowskiego, tak brzmi pełna nazwa. Oczywiście negocjacje nigdy nie są łatwe, natomiast szukaliśmy tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli. I każde z ugrupowań, które weszło w skład Radomskiego Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego, musiało pójść na kompromis i w niektórych sytuacjach zrobić krok w tył, ale powtórzę, mieliśmy wspólny cel, aby razem te wybory wygrać, aby powtórzyć koalicję z 15 października i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mówić o sukcesie koalicji 7 kwietnia. Idziemy do tych wyborów wspólnie z Polską 2050 Szymona Hołowni, wspólnie z Polskim Stronnictwem Ludowym, Nową Lewicą, a także Stowarzyszeniem Bezpartyjnych Radomian. Rzeczywiście znamy już całą drużynę Radomskiego Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego. To naprawdę są ludzie, którzy mają Radom w sercu i którzy są rękojmią dalszego rozwoju tego miasta i przy dobrej współpracy, a taka na pewno będzie w przyszłej Radzie Miejskiej z prezydentem, mam nadzieję, że tym prezydentem zostanie Radosław Witkowski, będziemy dalej mogli zmieniać i rozwijać nasze miasto. Ja się bardzo cieszę z tego, ponieważ stoimy przed historyczną chwilą, jaką jest wykorzystanie przede wszystkim tej dobrej współpracy samorządu z polskim rządem, bo centralnie w kraju nam się to udało i dzisiaj rządzi koalicja tych wszystkich ugrupowań i my chyba jesteśmy jedynym miastem póki co w Polsce, który zawiązał tak szeroką koalicję i stworzył wspólne listy. W takim duchu odpowiedzialności za to miasto idziemy do tych wyborów razem i głęboko wierzę w to, że te wybory razem wygramy.
I to będzie jeden z elementów programu? Głosujcie na nas, bo w kraju rządzi Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, Koalicja Demokratyczna, jak to Państwo określacie, i po prostu musicie nas wybrać?
To jest jeden z argumentów, że dzisiaj nasze miasto, nie my personalnie, tylko nasze miasto stoi przed historyczną szansą chociażby pozyskiwania środków zewnętrznych, pozyskiwania środków z rządu i takiej prawidłowej współpracy i zrozumienia Przede wszystkim problemów samorządu i mówiłam o tym niejednokrotnie, chociażby zmiany finansowania samorządów. Jesteśmy przed przedstawieniem wspólnego programu na kolejną kadencję dla naszego miasta, więc proszę zarówno pana redaktora, jak i naszych mieszkańców o chwilę cierpliwości, ponieważ nie czuję się upoważniona do tego, aby ten program przedstawiać. My nad nim pracujemy i w najbliższym czasie wspólnie z pozostałymi ugrupowaniami i stowarzyszeniem taki program na Radom, na poszczególne okręgi, na poszczególne nasze dzielnice mieszkańcom przedstawimy. To są bardzo ważne wybory, dlatego że to tu lokalnie w samorządach zapadają decyzje, które wprost i bezpośrednio przekładają się na życie codzienne każdego z nas.
No i też wybory, gdzie jednak bardziej niż od znaczka partyjnego powinno liczyć się tym, kto jest tym danym kandydatem w okręgu.
Powinno się to liczyć, ale ta ostatnia kadencja pokazała, że niestety tak nie było. Większość w Radzie miało Prawo i Sprawiedliwość i niestety politycznie to niejednokrotnie wykorzystywało, nie robiąc na złość obecnemu urzędującemu prezydentowi, tylko robiąc na złość naszemu miastu. I chociażby ostatnie wydarzenia z Rady Miejskiej, kiedy to po tak naprawdę skończonej kadencji przewodnicząca Rady Miejskiej pani Kinga Bogusz, rozliczając się ze swoimi wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, bo to oni na nią głosowali, dokończyła kadencję i ten mandat, który miała od nich, przeszła do bezpartyjnych Radomian i co się stało? W trybie pilnym radni PiS-u zwołali sesję nadzwyczajną i panią przewodniczącą z tej funkcji 2 miesiące przed wyborami odwołało.
A w drugą stronę pani prezydent nie byłoby tak samo?
To jest kiedy...
Bo wydaje mi się, że ciężko byłoby jednak, żeby w podobnej sytuacji wy też, żebyście zachowali spokój i nie odwołali pani przewodniczącej.
Panie redaktorze, proszę sobie przypomnieć, jak Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło panią przewodniczącą Kingę Bogusz na tą funkcję. Ja jeszcze wtedy jako przewodnicząca Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej wyszłam na mównicę i powiedziałam, że dajemy kredyt zaufania pani przewodniczącej i Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej zagłosował
No tak, głosowaliście za powołaniem, to prawda. Ja tylko mówię o odwołaniu ewentualnym, gdyby to był wasz kandydat, przeszedł na przykład do Prawa i Sprawiedliwości. Tylko tyle.
No to zarówno pani przewodnicząca Katarzyna Pastuszka-Chrobotowicz, jak i pan radny Kaca w środku kadencji opuścili szeregi Koalicji Obywatelskiej, przeszli do PiS-u, tak naprawdę oszukując swoich wyborców Platformy Obywatelskiej, bo to wyborcy Platformy Obywatelskiej na nich głosowali i oni postąpili w ten sposób. Pani przewodnicząca dokończyła de facto kadencję i wypełniła ten mandat, który otrzymała od wyborców Prawa i Sprawiedliwości. To był jawny przejaw polityki, kto nie z nami, to przeciwko nam. I Takie sytuacje w samorządzie nie powinny mieć miejsca.
Jeszcze chciałbym zapytać pani prezydent o Radomski Pakt Samorządowy i o listy. Analizując je, widzimy brak dwóch obecnych radnych, to pan Jarosław Rabenda i Zbigniew Neska. To była ich decyzja, żeby nie startować w tych wyborach, czy po prostu państwo im podziękowali?
Tak jak powiedziałam, negocjacje nigdy nie są łatwe. To jest wiele rozmów i wiele kompromisów. Pan radny Zbigniew Neska mówił już od jakiegoś czasu o tym, że w tej następnej kadencji, w tych następnych wyborach już nie będzie kandydował, więc to była jego decyzja. Natomiast z radnym Rabendą rozmawialiśmy. No niestety układ list był taki, a nie inny, no więc jak gdyby
Zabrakło dla niego miejsca, czy zabrakło, tak?
nie znalazł się na tych listach, ale też jesteśmy z nim po rozmowie, więc było to także w pełnym zrozumieniu, rozumiejąc, jak się tworzy koalicję, no i że na takie kompromisy także musieliśmy iść.
Co pani sądzi o ruchach konkurencji politycznej? No bo w ostatnich dniach Robert Prygiel chociażby ogłosił, że będzie kandydatem na prezydenta i on mówi wprost, on chce rozbić duopol Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o nasze miasto. On wreszcie chce oddać miasto w ręce mieszkańców, a nie partii.
Pan Robert Prygiel niech się najpierw nauczy, jak funkcjonuje samorząd. Niech zdobędzie wiedzę na temat naszego miasta. On swojego czasu wyjechał do Nysy, więc z Radomiem nie był związany. Dzisiaj nie przedstawia żadnego pomysłu na Radom. Dzisiaj mówię o tym, aby plac Korackiego nazwać placem Korackiego, gdzie to się już wydarzyło kilka lat temu, więc zupełny brak wiedzy na temat funkcjonowania samorządu.
No, padają chociażby pani prezydent argumenty, że będzie lepsza służba zdrowia.
Ja się naprawdę... A jak to zrobi?
No, będzie powołane grono ekspertów, które powie, jak to zrobić.
Aha, grono... Będzie powołane grono, czyli to grono ekspertów będzie rządziło panem Pryglem. Niech pan Prygiel może przedstawi to grono ekspertów, żebyśmy my, ale przede wszystkim mieszkańcy Radomia wiedzieli, kto tak naprawdę stoi za plecami kandydata, jakim jest Robert Prygiel, bo dla mnie jest to kandydat neopisu, ale proszę mi wybaczyć, nie skupiam się, absolutnie w to nie wierzę i tak po prostu nie jest.
Czy nie wierzy pani, że jest to kandydat niezależny?
Nie skupiam się na kampanii Roberta Prygla, niech ją sobie robi, my robimy swoje, skupiamy się na swojej pracy, na rozmowach z mieszkańcami i na tym, co robiliśmy do tej pory.
To jeżeli nie Robert Prygiel, to pewnie Prawo i Sprawiedliwość, a tymczasem Prawo i Sprawiedliwość cały czas czeka z przedstawieniem kandydata na prezydenta, jak również z przedstawieniem kandydatów na listy do Rady Miejskiej. To dobrze dla was, czy też nie? Czy łamiecie sobie głowę, kto tam może być tym kandydatem, czy kompletnie wam to nie zajmuje czasu?
Kompletnie nam to nie zajmuje czasu, to jest problem Prawa i Sprawiedliwości. W moim przekonaniu po przegranych wyborach w październiku 2023 roku PiS nie potrafi się pozbierać i tak naprawdę nie wiem, czy się pozbiera, ale to też nie jest temat, który zajmuje moją głowę. To jest wewnętrzny problem Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście z jakichś takich plotek, ploteczek wiemy o tym, że PiS w Radomiu po prostu nie ma tego kandydata.
Poszczególne osoby nie chcą wyrazić zgody, aby na urząd prezydenta kandydować, więc naprawdę mają bardzo duży problem, bo pamiętajmy, że do wyborów zostało bodajże 46 dni.
No niewiele tego czasu rzeczywiście. No, Prawo i Sprawiedliwość mówiło, że przedstawi kandydata na końcu, więc już w zasadzie chyba ten czas przedstawienia się zbliża.
Kompletnie tego nie rozumiem, ale powtórzę, to nie jest mój problem, tylko problem Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. Kończąc temat wyborów, zapytam o listy do Sejmiku Województwa Mazowieckiego, czy one są już gotowe?
Te listy są już zatwierdzone przez Radę Regionu. Tą listę otwiera marszałek Rafał Rajkowski.
Zaskoczenia nie ma.
Zaskoczenia nie ma, bardzo dobry samorządowiec, osoba, która od lat pracuje na rzecz Radomia i ziemi radomskiej. Także myślę, że w najbliższym czasie to właśnie lider listy Rafał Rajkowski przedstawi kandydatów, którzy w tych wyborach do Sejmiku Województwa Mazowieckiego będą kandydowali.
Mhm. Panie prezydent, przechodzimy do spraw miejskich. W ostatnich dniach pojawiła się informacja o zmianie szefa oddziału ginekologii w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym. Pani profesor Beata Śpiewankiewicz została ordynatorem. Skąd taka decyzja? No i co można pani powiedzieć o tej osobie?
Została kierownikiem oddziału, osoba niezwykle doświadczona, chociażby o tym świadczy jej tytuł, ale także osoba bardzo empatyczna, co na tym oddziale jest niezwykle ważne. Ja trzymam kciuki i życzę powodzenia w pracy pani doktor. Mam nadzieję, że funkcjonowanie oddziału chociaż trochę ulegnie zmianie i kobiety z Radomia, ale nie tylko, będą rodziły i będą chciały korzystać z usług tego oddziału właśnie Radomskiego Szpitala Specjalistycznego.
Czyli ta zmiana była potrzebna.
Ta zmiana była potrzebna. W moim przekonaniu jest to zmiana na lepsze. Bardzo gratuluję pani doktor i naprawdę trzymam za nią mocno kciuki.
Jakieś cele pani przed nią postawiła?
Chciałabym, aby ten oddział funkcjonował tak, żeby kobiety, tak jak powiedziałam, chciały tam rodzić, chciały tam korzystać z usług lekarzy, bo tam jest naprawdę, pracuje fantastyczny zespół ludzi. Z tym bywało do tej pory różnie, ale już po tej zmianie wiem, że jest inaczej.
Mhm. Skoro przy ginekologii, no to również rusza kolejna edycja miejskiego programu In vitro. Rozumiem, że to jest kontynuacja tego trendu, który dobrze się wpisywał w politykę miasta w poprzednich latach.
Tak, program In vitro dla Radomia to już kolejny rok. Program, który jest niezwykle ważny mojemu sercu. W tym roku, w 2024, to jest 800 tysięcy, 650 tysięcy to budżet obywatelski, natomiast także 150 tysięcy to środki gminy. W tamtym roku Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej złożył poprawkę do budżetu, zabezpieczyliśmy kwotę 300 tysięcy. Wtedy 25 par z tego programu skorzystało i te 25 par się zgłosiło. Dzisiaj ten program będzie skierowany do 65 par.
Chcę powiedzieć tylko tyle. Jako Radom, jako miasto wzięliśmy na siebie odpowiedzialność, na swoje barki finansowanie tego programu, ponieważ w 2016 roku rząd PiSu zaprzestał finansowania tego programu, zostawiając pary, które borykają się z niepłodnością, samym sobie. To jest niedopuszczalne. In vitro to nie wydatek, to inwestycja w przyszłość i on powinien być finansowany z budżetu państwa. Ja się bardzo cieszę, że jedną z pierwszych decyzji koalicji 15 października było właśnie przywrócenie finansowania metody in vitro. O niepłodności trzeba i należy rozmawiać. Niepłodność nie może być powodem do wstydu ani poczucia winy, ponieważ zawsze z tematem niepłodności w parze idzie nadzieja. I tą nadzieję daje ten program i my jako miasto tą nadzieję dajemy tym parom, które marzą i pragną, aby mieć własne dziecko.
Od kiedy można się zgłaszać, pani prezydent?
Musimy się nauczyć. Od 1 lutego można się zgłaszać do kliniki Batmed, do pani doktor Moniki Bator-Gregorczyk. Tam uzyskać wszystkie niezbędne informacje na temat tego programu, więc zapraszam wszystkie pary, które chciałyby skorzystać z tego programu właśnie do kliniki Batmed. Ten program jest finansowany, mamy zabezpieczone pieniądze w kwocie 800 tysięcy.
Ruszyła budowa nowego szpitalnego oddziału ratunkowego przy Radomskim Szpitalu Specjalistycznym. Ja wiem, że to na razie początkowe prace, ale już czasami na tych początkowych etapach zdarzają się pewne niespodzianki. Takich chyba na razie nie ma.
Takich nie ma, jest już ciężki sprzęt na budowie, trwają tam prace, harmonogram nie jest zagrożony. Mam nadzieję, że na koniec 2025 roku będziemy się cieszyć z nowego, nowoczesnego budynku szpitalnego oddziału ratunkowego. To będzie chociażby większa powierzchnia i ten SOR będzie spełniał wszystkie niezbędne wymagania, bo ten obecny, oddany w 2001 roku, po prostu ich nie spełnia. A ten nowy budynek to przede wszystkim komfort i bezpieczeństwo dla pacjentów, ale także komfort pracy dla personelu medycznego, więc też mocno trzymam kciuki i przyglądam się i nadzoruję tą inwestycję i mam nadzieję, że już niedługo, tak jak mamy nowy SOR na Józefowie, tak także nasz Radomski Szpital Specjalistyczny będzie dumny ze swojego oddziału.
Marta Michalska-Wilk, wiceprezydent Radomia, a także przewodnicząca Platformy Obywatelskiej w Radomiu była dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro.
Radio Rekord FM.